Czym jest dla Pana Pismo Święte?
Tekstem.
Czy coś więcej jest Pan w stanie powiedzieć?
No, podstawą wiary chrześcijańskiej.
Książką.
Książką.
Tak.
Coś może więcej, czy...
No nie, jakoś osobiście do tego nie podchodzę. Jest to jakaś tam historia opowiedziana.
Słowem Bożym.
No. Słowem Bożym.
Dla mnie jako wierzącego to jest jako wiara dla mnie.
No to jest w sumie taka ważna księga wszystkich chrześcijan.
Pismo Święte jest dla mnie, można powiedzieć, takim symbolem, ale również też uczy nas, jak powinniśmy iść przez życie, jakie są najważniejsze sprawy, może tak prościej, po prostu jak mamy żyć, powinniśmy żyć prawidłowo, czy powinniśmy się w życiu kierować, co jest w życiu najważniejsze.
Książką.
Księgą, w której jest zapisana jest cała historia powstania świata.
To czym jest dla mnie? No jakimś takim wyznacznikiem w życiu, nie?
Pismo Święte to jest Słowo Boże. Dla mnie to jest tak jak pokarm duchowy.
O, z tej strony no to zależy, jak to na to patrzy. Zależy. Można patrzeć i tak, i można patrzeć i tak, nie? Pismo Święte dla mnie było no, jakąś rzeczą po prostu uzależnioną. Że z jednej strony można patrzeć na to dokładnie, można patrzeć inaczej, a można patrzeć jeszcze lepiej, nie? No także ja wnioskuję do tego wszystkiego jako po prostu do Pisma Świętego. Jestem katolikiem, jestem wierzącym, nie? Ale wyznaję to jak prawda.
Pismo Święte, no Pismo Święte, no, związane z świętą rodziną i tak dalej.
O, Pismo Święte, no na pewno, wie pan, no dużo wskazówek takich, żeby być dobrym człowiekiem.
Pismo Święte. No cóż, no jest to jedna z tych rzeczy, z którymi człowiek się wychował. Jest to na pewno jakiś drogowskaz, jakiś no jest to coś, co wskazuje, w jaką stronę można by pójść. W którą stronę szukać, żeby móc znaleźć szczęście, myślę.
Czym jest dla Pana Pismo Święte?
Tam gdzieś zna książka, tak? No tam gdzie jest napisane, co się działo wcześniej o wierze, tak?
Ciężko powiedzieć, to tak w sumie osoba, która jest wierząca, niepraktykująca. Pismo Święte, no ważna księga, według której żyją sobie ludzie, tak? Według przykazań danych. Ale czy to takie, że tak powiem, na porządku dziennym widoczne i realne, to nie bardzo.
Czym jest dla pana Pismo Święte?
Wie pan co, ja panu powiem szczerze, nie? Ja mam swoją wiarę, nie? Rzymskokatolicką. Ja się mówię, tych ludzi też szanuję, jak wy jest to, nie? Ja mówię, jak mam swoją jedną wiarę, to jednej wiary się trzymam. Nic, z Bogiem.
Zna pani jakieś święta żydowskie?
Szczerze mówiąc, no, z tego co uczyłam się na lekcjach religii, to na przykład takim świętem jak szabat. Takie jedno z najważniejszych świąt żydowskich.
A czy jeżeli byłaby pani zaproszona na takie święto, to przyjęłaby pani takie zaproszenie?
Dlaczego nie?
Tak, czemu nie?
Święta żydowskie, bat micwa.
I jak byłby pan zaproszony na takie święto, przyjąłby pan zaproszenie?
Powiem panu z miłą chęcią, ponieważ nigdy nie widziałem na żywo.
O tak, Hanuka, no Pascha, nie? <laughs> To jest co roku obchodzone.
A jakby została pani zaproszona na takie święto, czy przyjęłaby pani zaproszenie i przyszła?
Oczywiście.
Święta żydowskie. Purim, bardzo ładne święto. Pascha. No więcej w tym momencie nie, no z tych nazw mnie jakoś nie kojarzę, nie chciałem.
Zaproszenie?
Chyba nie, nie interesują mnie takie rzeczy.
Święta żydowskie? Nie.
A jak zostałaby pani zaproszona na takie święto, przyjęłaby pani zaproszenie?
No myślę, że z czystej ciekawości tak.
Co znaczy wyraz szalom?
Nie.
A zna pan jakieś święta żydowskie?
Hanuka.
Hanukę. I jakby został pan zaproszony na takie święto, to przyjąłby pan zaproszenie?
Tak, pewnie.
Nie.
A jakbyście zostali zaproszeni na jakieś święto żydowskie, to byście poszły?
Ja bym z ciekawości poszła.
Chyba tak. Mnie to nie interesuje, jakiego wyznania kto jest. Czy to jest muzułman, czy tam, mnie to nie, to jest, ja jestem tolerancyjny, to może być nawet czarny, mnie to nie przeszkadza. <laughs> Jestem taki wychowany i tak, takie życie trzeba prowadzić. Tak nas Pan Bóg stworzył, tak trzeba żyć dalej.
Znaczy wyraz szalom?
Szalom. No to jest słowo, które pochodzi z pochodzenia izraelskiego. To jest po prostu słowo, które jest używane jako po prostu na popiersiach. Każdy z tych ludzi ma tą białą gwiazdę jako pochodzenie żydowskie.
I z tej każdej jednej strony każdy jeden człowiek będzie zawsze uważał to, że o, on ma białą gwiazdę, on jest Żydem, ja z nim nie mogę rozmawiać. Ten drugi ma, nie ma, bo ja mogę z nim rozmawiać. Czemu, dlaczego? Dlatego, że człowiek po prostu pochodzenia z białą gwiazdą jest pochodzenia żydowskiego, jeżeli by chodziło o, przykładowo o nas, nie? No, będziemy uważali się jako ludzie, nie? Z tej strony każda jedna osoba będzie to widziała, będzie to szanowała, że z kimś obcym może rozmawiać inaczej, więcej, dokładniej, jak po prostu z osobą, która posiada tą białą gwiazdę. Bo z tą osobą, która posiada białą gwiazdę, przepraszam, z tą osobą, która posiada białą gwiazdę, będziemy inaczej patrzyli. A jeżeli rozmawiamy tak we trzech jako ludzie, to bez problemu żadnego.
Pan co znaczy wyraz szalom?
Nie.
Nie. A zna pan jakieś święta żydowskie?
Nie.
A jak zostałby pan zaproszony na takie święto żydowskie, przyjąłby pan zaproszenie?
Raczej tak.
A jakby został pan zaproszony na takie święto, przyjąłby pan zaproszenie?
Wiecie co, naprawdę, grzecznie, spokojnie, ale to w gruncie rzeczy by to wszystko tak wychodziło. Nie jestem za. Nie jestem za. Jestem człowiekiem wierzącym, jestem katolikiem, ale naprawdę, no raczej tak po prostu oddzielnie bym to przemykał na to oczy.
Czy według pani istnieje jedna prawda?
Tak, prawda jest zawsze jedna.
No.
Nie no. Znaczy się jest jednak jakby jedna prawda, ale nie wiem, każda religia jakby to inaczej trochę uznaje, ale jest tylko jeden Bóg, ale są jakby różne, nie wiem, jakby dojścia do tego, coś w tym stylu.
No zależy, z której strony się na to patrzy. Jeżeli byśmy patrzyli ze strony jednej, to prawda jest taka, że inaczej patrzą ludzie pochodzenia, jak to się mówi, żydowskiego, czyli z białą gwiazdą. Oni patrzą po prostu na to. Pozór jest taki, że całość jest oględzinami życia, nie? A jeżeli chodzi o nas, o normalnych ludzi, jest różnica do tych ludzi pochodzenia żydowskiego.
No jeżeli chodzi o religię, to tak, a jeżeli chodzi o człowieka, człowiek nie może się kierować chyba w życiu tylko i wyłącznie jedną prawdą. Każdy ma swoje przekonania. No, nie wiem, w każdym razie ja nie kieruję się w życiu jedną prawdą.
Nie wiem.
Że jest wiele prawd, tak?
Tak.
Myśli pan, że istnieje tylko jedna prawda?
Myślę, że tak.
Prawda, wie pan, prawda to jest pojęcie względne, zależy, co rozumiemy przez słowo prawda.
Mhm. Czy nie jest tak, że bezwzględnie jest tylko jedna prawda dla pana?
Wie pan, świat nie jest czarno-biały, świat jest szary. Zależy, punkt widzenia zależy od punktu siedzenia, zależy, na co patrzymy, co wiemy, co znamy. Nie możemy mówić o prawdzie, jeżeli nie znamy wszystkich czynników składających się na tą prawdę.
No prawda jest jedna.
No tak, prawda jest zawsze tylko jedna.
Czy tylko jedna prawda? Nie. Myślę, że nie.
Prawda. Jedna prawda na pewno jakaś istnieje, tylko pytanie, czy człowiek jest w stanie do niej dotrzeć.